Witam szanownych Państwa w Zespole Szkół Weterynaryjnych i Ogólnokształcących w szczególnym roku, który jest obchodzony jako Światowy Rok Weterynarii. Bardzo mi miło gościć media w progach skromnej wety, żeby spotkać się, porozmawiać i przede wszystkim serdecznie podziękować za to, co Państwo robicie dla mojej szkoły, ażeby pokazać, że jest to szkoła świetna, dobra i dla każdego ucznia. Dzisiejsze spotkanie służyłoby podsumowaniu tego, co dotychczas osiągnęliśmy, a jednocześnie wskazaniu tego, co jest jakby w przyszłości. I jakby ideą tego jest Światowy Rok Weterynarii. Szkoła w tej chwili jest szkołą dużą, w której uczy się 760 uczniów, 86 nauczycieli, 18 pracowników administracji i obsługi, którzy wszyscy jakby scementowali się w jedną całość i można powiedzieć, że jakby realizują zasadę, że tu jest moje miejsce, tu jest mój dom. I dlatego też nie muszę nikogo zachęcać, ażeby widział, że interes pojedynczych osób jest interesem całej szkoły, a interes całej szkoły jest interesem każdego z osobna. Dziękując Państwu serdecznie za przychylność, wsparcie i pomoc przez ostatnie lata, bo nigdy takiej okazji nie było, chciałabym powiedzieć, że szkoła jest szkołą prężną, rozwija się i jakby priorytety w jej działaniu przez szereg lat w tej chwili procentują w image szkoły, w jej prestiżu zarówno w mieście, w województwie, jak i całym kraju. Chcę powiedzieć, że kierunki, jakie w tej chwili w szkole funkcjonują, to oczywiście technikum weterynaryjne, to technikum architektury krajobrazu, technikum agrobiznesu, technikum żywienia i gospodarstwa domowego i żywności. Nie kryję, że myślimy ciągle o rozwoju szkoły, o poszukiwaniach w tym, co może dać szansę młodym ludziom w zatrudnieniu, znalezieniu się na rynku pracy. Stąd nasz pomysł, który jeszcze nie jest w tej chwili zatwierdzony przez Radę Miasta, a mianowicie planujemy otwarcie policealnej szkoły zawodowej w trzech priorytetowych kierunkach u nas, a mianowicie weterynarii, która naprawdę nie narzeka na brak miejsc pracy, na architekturę krajobrazu, szkołę przyszłości i technikum, które by kształciło w przetwórstwie mleka. I jest on na bazie technologii żywności.
Nie kryję, że w tej chwili są to nasze plany. Jeśli miasto zatwierdzi, to natychmiast podejmiemy działania, ażeby przekazać młodym ludziom w szkołach policealnych takie możliwości kształcenia, ażeby nie opuszczać Łomży, a być w niej i wiązać się z regionem i jego specyfiką. Chcę powiedzieć, że wyjątkowo ciekawą i sądzę taką, która wyróżnia naszą szkołę wśród innych szkół, jest współpraca z wyższymi uczelniami. Przede wszystkim są to uczelnie łomżyńskie, ale nie kryję, że najbardziej i najdłużej współpracujemy ze Szkołą Główną Gospodarstwa Wiejskiego, słynnym SGGW w Warszawie, gdzie nasi uczniowie jako jedyni w Polsce mają indeks poza rekrutacją na Wydział Weterynaryjny. W tej chwili podjęliśmy starania, ażeby to samo zorganizować, ale w formie olimpiady na Wydziale Architektury. Rozmowy są prawie na ukończeniu. W porozumieniu z prezesem Północno-Wschodniej Izby Lekarsko-Weterynaryjnej, jak również Towarzystwa Naukowego Oddział Białystok i Oddział Łomżyńsko-Ostrołęcki, organizujemy 23 września ogromną, wielką wojewódzką i chyba krajową, bo zgłoszenia są z kraju, imprezę, która ma związek ze Światowym Dniem Weterynarii, ma służyć propagowaniu idei właśnie tego szczytnego zawodu. Chcę zaprosić już dzisiaj wszystkich mieszkańców, uczniów naszego pięknego miasta, ażeby 23 września przyszli, zobaczyli, uczestniczyli w wielkim, wielkim festynie, wielkiej zabawie, której ideą jest idea franciszkańska, ażeby łączyć miłość do natury, świata zwierząt z stosunkiem do ludzi. W najbliższym czasie, i tu już zapraszam, będziemy mieli szereg ważnych imprez tu na terenie szkoły. To przede wszystkim zaszczyt, jaki nas spotkał, turniej ogólnopolski wiedzy o mleku i mleczarstwie. Będzie to po raz drugi w naszej szkole i myślę, że jest to też dla nas ogromny zaszczyt. Przyjedzie młodzież z całej Polski, patronat honorowy objął kurator oświaty i pan prezydent miasta, naszego miasta Łomży. W najbliższym czasie dni otwarte, na które już dziś zapraszam gimnazjalistów z terenu naszego miasta i nie tylko, powiatu, województwa, a nawet kraju. Dni otwarte, gdzie pokażemy nasze kierunki kształcenia, nasz sposób, w jaki realizujemy szczytną ideę kształcenia w zawodach, o których już wcześniej mówiłam. Zapraszam Państwa, szczególnie gimnazjalistów i ich rodziców, na dni otwarte szkoły. Jest to 15 kwietnia Dzień, w którym otworzymy bardzo szeroko nasze drzwi i pokażemy młodym ludziom, jak można zdobyć piękny, szczytny, a jednocześnie popłatny zawód technika weterynarii i inne technika, innych tytuły techników w naszej szkole. Będzie fajnie, wesoło, miło, będą najróżniejsze stoiska, w których będziecie Państwo mogli zapoznać się z profilem szkoły. Taką też ciekawą imprezą, już cyklicznie u nas organizowane Dni Technologa. Są to w dniach 12-14 kwiecień, gdzie można naprawdę zjeść zdrowo i smacznie i pięknie. Tu pokazują się kierunki, które związane są z żywieniem. Myślę, że również ciekawą inicjatywą jest organizacja w naszej szkole w przyszłości kursów, które mają kształcić właścicieli piesków, czyli tresura psów. Ciekawą również inicjatywą, którą zaakceptowałam po zwróceniu się do mnie środowiska kobiet 11 czerwca, drugie Łomżyńskie Forum Kobiet. Zapraszam wszystkie panie, nie tylko same, ale nawet z rodzinami, na ogromny, piękny, wspaniały, radosny festyn tego święta. Mogłabym jeszcze dużo mówić, ale chcę powiedzieć, że szkoła ma charakter otwarty. Szkoła jest dla pasjonatów, a przede wszystkim dla ludzi, którzy czegoś w życiu chcą i coś chcą osiągnąć. Jednocześnie chcę powiedzieć, że szkoła jest szkołą dla każdego. Co to znaczy? To znaczy i dla tego, który ma wyjątkowo naukowe aspiracje i chce zostać w przyszłości rektorem wyższej uczelni, czyli zdobyć tytuły profesorów, ale i dla tego, który po prostu chce zdobyć ciekawy, popłatny zawód. Serdecznie zapraszam.
Testem pisemnym rozpoczął się w Zespole Szkół Weterynaryjnych i Ogólnokształcących w Łomży 37. turniej wiedzy o mleku i mleczarstwie. Do udziału w turnieju zgłosiło się ponad 40 uczniów z kilkunastu szkół ponadgimnazjalnych z całego kraju. Po 3 dniach konkursowych zmagań w szkolnej sali gimnastycznej odbyło się uroczyste zakończenie turnieju. Po raz trzeci ogólnopolski turniej został zorganizowany w Zespole Szkół Weterynaryjnych w Łomży.
Myślę, że dla każdego młodego człowieka taki udział w turnieju jest przede wszystkim z jednej strony satysfakcją, a z drugiej podnietą do doskonalenia się. Państwo doskonale wiecie, jak ogromne znaczenie we współczesnym świecie odgrywa po pierwsze bardzo rzetelna, bardzo nowoczesna i profesjonalna wiedza. Stąd nasze działania, które Między innymi wynikają z zadań turnieju, to podnoszenie naszej jakości kształcenia, to umiejętność młodych ludzi znalezienia się w świecie XXI wieku w tak trudnym przemyśle, jakim jest przemysł mleczarski.
W spotkaniu uczestniczyli także przedstawiciele Ministerstwa Rolnictwa, Parlamentu, Samorządu Województwa Podlaskiego oraz firm mleczarskich i fundatorów nagród. Wielu spośród zwycięzców poprzednich edycji konkursu to dzisiaj wzięci naukowcy oraz szefowie zakładów mleczarskich, powiedział profesor Stefan Ziejka, przewodniczący komisji konkursowej.
Jest duża rozpiętość punktów między pierwszą osobą <clears throat> a osobą, która gdzieś tam jest z końca listy. Z czego wynika ta rozpiętość wyników? Otóż z bardzo trudnego egzaminu. My celowo układamy jako trudne zagadnienie, dajemy trudne pytania, żeby była selekcja, naturalna selekcja.